Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się oblok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co to znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgladzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodni parafianie, siostry zakonne, umiłowane Boże dzieci. Dobrze, że tu jesteśmy, tak powiedział święty Piotr do Pana Jezusa, kiedy zobaczyli przemienienie Pańskie, kiedy widzieli, jak Pan Jezus był w takim świetle, osłoniony promieniami, był przemieniony przed nimi. Zobaczyli w ogóle bóstwo Pana Jezusa, majestat Boży. I co naprawdę bardzo ciekawe, wzruszające, zobaczyli proroków Starego Testamentu, o których wiedzieli, o których czytali, bo byli ludźmi wierzącymi. Prawie każdy Żyd, każdy Hebrajczyk zna Stary Testament, zna proroctwa i dla nich to było rzeczywiście bardzo wzruszające. Może tak tylko troszkę możemy sobie wyobrazić, tak jakby my na przykład modlili się w kościele i w pewnym momencie zobaczyli na przykład świętych, zobaczyli papieża Jana Pawła II, zobaczyli na przykład proboszcza Wanaksa, zobaczyli biskupa Olszańskiego, tych ludzi, których znamy, ale którzy już są w niebie. I dla apostolów to było takie wzruszające, nieoczekiwane, ale też było to potwierdzenie, że ci prorocy mówili o Panu Jezusie, mówili, że ma przyjść Mesjasz, że przyjdzie Syn Boży, aby zbawić ludzi. I oni, kiedy chodzili z Panem Jezusem, słuchali Jego nauki, widzieli Jego cuda, wtedy na górze przemienienia zobaczyli całą prawdę, że to rzeczywiście jest Boży Syn, Mesjasz. I jedno, co nam dzisiaj trzeba powiedzieć też za świętym Piotrem, dobrze, że tu jesteśmy. Każdy z nas powinien powiedzieć: Panie Jezu, dobrze, że my jesteśmy w Kościele, dobrze, że jest msza święta, dobrze, że my możemy spowiadać się, dobrze, że my przyjmujemy Komunię Świętą, bo to największe szczęście nasze. Dobrze, że jesteśmy Twoimi uczniami i chcemy tutaj pozostać.
Ale Pan Jezus mówi, trzeba iść dalej. Trzeba być apostolem dla ludzi, którzy szukają Pana Jezusa, którzy szukają swojego zbawienia i doprowadzić ludzi do zmartwychwstania. Apostolowie też usłyszeli słowa Pana Jezusa, że oni mają zachowywać w swoim sercu, nikomu nie mówić, rozważać w swojej duszy to wszystko, co oni widzieli, aż do momentu zmartwychwstania. I między sobą pytali się, co to znaczy zmartwychwstać. Pan Jezus ich przygotowuje na ten bardzo ważny moment. I dlatego Kościół Święty czyta Ewangelię o przemienieniu Pana Jezusa w czasie Wielkiego Postu. Bo to jest ten moment, kiedy my przygotowujemy się do zmartwychwstania Pańskiego, do Wielkanocy. My, jako ludzie wierzący, jako chrześcijanie, powinni być ludźmi zmartwychwstania. Dlatego teraz, w tym momencie, chcemy również być świadkami przemienienia Pana Jezusa, ale też chcemy prosić, żeby Pan Jezus przemienił nas, przemienił na nowych ludzi, podobnych do siebie. I usłyszeli głos z nieba: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Sam Bóg Ojciec prosi nas, abyśmy byli posłuszni Panu Jezusowi, bo Pan Jezus jest Słowem Ojca, bo Pan Jezus jest tym, który wypełnia Słowo. I tak jak my modlimy się w Anioł Pański, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, tak samo chcemy, aby te słowa byli prawdziwe w naszym życiu, aby Słowo Pana Jezusa wypełniało się w życiu każdego z nas. Oto dzisiaj prośmy dobrego Boga, byśmy szli drogą zbawienia, abyśmy byli ludźmi przemienienia Pańskiego i abyśmy przemienili się na Chrystusa i w taki sposób doszli do nieba i otrzymali nagrodę życia wiecznego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.